Dobra, ja sobie kupuję fioletową.
A ja sobie zbiorę lucik, bo mam zarąbisty lucik.
Młotko, dawaj mi to.
A za ile, za ile sprzedaję?
Ładowane sprzedaję.
A za ile?
Nie wiem za ile, nie obchodzi mnie to.
Za, za pięćdziesiąt.
Jak ładowane, to kupię, mam ją.
O, bandoliera mogę wynająć. Likwidacja ze strzelby, poproszę. I strzelby.
A jak przyjdziecie do mnie, bo u mnie jest jakiś typo, nie?
I ammo.
A ja nie mam żadnej broni tak ogólnie. Dobra, kupię od tego frajera.
No ja kupiłem.
Ja będę miał fioletowe wszystkie itemy, chłopie.
Ej, ale, ale, ale dziwnie to jest teraz tak.
Chłop do mnie pluje.
To jest dziwnie teraz jak...
Nie, no, ammo mi zrobił, no.
Jeden dead.
Kurde.
Kebab też zaraz będzie dead. Kebab dead.
Przeszukaj.
Ja przeszukuję.
Też przeszukuję. M K tylko wezmę.
Czekajcie. Idę do tego typa, co sprzedaje.
Ale on ma tylko ładowane. Nie wiesz od niego.
Muszę zrobić likwidację ze strzelby.
No to ja mam sobie...
Ale czemu tylko niebieską?
No bo niebieską, bo on różnie sprzedaje.
Raz mi sprz- y, chciał sprzedać fioletową, ale nie miałem golda.
Ej, ale to gold, ten gold teraz jest niby ciekawy, ale niby taki, wiesz, idziesz sobie do tego, do takiego typa i masz od razu pompę i dla takiego gościa, który nie ma golda, no to to jest takie ten. I na, i na końcu już w ogóle się nie będzie opłacało chodzić po skrzyniach, tylko będzie się opłacało chodzić do gości, bo będziesz wiedział, że ten ma pompę, ten ma M K i, i będziesz sobie tak, dobra, to jej się najbardziej opłaca, bo tu będę miał fioletowego skara i pompę będę miał niebieską obok. No trochę takie słabe.
No.
Chłopie, ja akurat mam pompę niebieską i fioletowo, jak to?
Jakby to jeszcze było jakieś R P G czy coś ten deseń.
E,
Ale takie.
no bo są.
Nie, są R P G, są R P G, bo dzisiaj grałem i są
Ale nie, nie chodzi mi o R P G, chodzi mi, że Fortnite byłby w stylu R P, R P G.
A, R P G.
Nie wiesz, co to jest?
To by Fortnite nie był Fortnite'em, to by teraz miał zero widzów, nie?
Nie wiem, ja bym tam pograł w takiego Fortnite'a R P G. W ogóle bym pograł w jakiś R P G.
Ja, ja na święta będę miał Assassina, to mnie z miesiąc albo dwa nie będzie w gierce Fortnite'a.
Asasyna, Valhalla?
Nie.
A jakiego?
Origins albo jakiegoś.
Eee. Chodźcie.
Dobra, ja sobie wziąłem likwidację z pompy. Wygram coś może.
Nie idziecie? Chcecie mieć Kevlara czy nie?
Nie. Ja mam typa.
No chyba.
Ale zaraz go załatwię.
Nie, czekaj, to zabij go z pompy.
No zabiję.
Ale z pompy.
No z pompy.
Chodź, Ksawik.
Chyba.
A nie, to chłop, który sprzedaje R P G.
<laughs>
O nie, to chłop, który mnie bije.
Lecę.
No.
Pomóżcie, ja mam pięć H P. Ten chłop mnie rozwali.
No zapytałem się, czy chcesz mieć tego Kevlara.
Pomóżcie. No chłopie.
Wiemy.
Pomocy.
No idę.
Ja umrę w ciągu dziesięciu sekund, jak mi nie pomoże.
No to, no to uciekaj.
Pomagamy ci, no spokojnie, Rollo.
Gdzie jest ten typier?
Co to? Co to?
Nie wiem, ale
Co to? O nie, już nie ma tego.
Się sam wysadził.
ja biorę jak ktoś R P G.
On się sam wysadził.
Ale z bota nie możecie zawieść, no.
Ale że on ma milion H P?
Że ty zamiast, że zamiast od niego kupić, ty zamiast od niego kupić, to, chcia, to się z nim wa- zwalczyłeś?
Ja biorę R P G. Nie! On właśnie mnie zaczął bić.
No bo jak go uderzysz, to on cię zacznie.
Nie, nie uderzyłem!
No to musiałeś go uderzyć, bo on pewnie coś
No.
Nie!
sprzedawał.
Nie! Tak chciałem od niego kupić i nagle zaczął mnie bić.
No to on, aha, no to chciałeś, chciałeś kupić od niego R P G, tak?
Nie, chciałem po prostu podejść i zobaczyć, co on ma. A chłop się na mnie rzucił i zaczął we mnie strzelać.
To nie wiem, bo jakbyś dał, że, chcia, że chcesz kupić R P G, to pewnie zamiast kupić, da, dałeś, że zawalczyć z nim o R P G. Tak też możesz.
Da się tak? Da się tak?
Tak, da się tak.
Ja tak.
Ja biorę ten metal, proszę mi go zostawić. No i...
No. Było wcześniej mówić.
No mówię, że ja biorę ten metal, a chłop...
Powiedziałeś, powiedziałeś jak, to, <laughs> jak przyszedłem. Trzeba zabić typa jakiegoś z pompy.
No, ja też wziąłem to wyzwanie.
Który wam się sezon podoba? Ten czy tamten?
Ten.
Tamten.
Mi też tamten, bo ten jest słaby.
Tamten był beznadziejny w ogóle.
Nawet, nawet... Nie, właśnie tamten był fajny, no bo latałeś na miejscówkę i wiedziałeś, gdzie jest boss i mogłeś go zabić, a tu nawet nie wiesz, ja nawet nie
Nie, fajny był.
Ja w ogóle nie lubię takich bossów.
wiem, gdzie...
Dla mnie fajne jest to, że można sobie, że masz złoto, zabijając ludzi masz więcej złota i za takie złoto możesz sobie coś takiego fajnego, takiego kupować. To jest fajne. I like it.
Nie, dla mnie.
A ktoś mi da y, ammo do pompy, byłem dziewięć.
Ja nienawidziłem w ogóle tych właśnie yy, bossów, nienawidziłem. Ani super, i supermocy też nie lubiłem strasznie.
Ja lubię.
Ktoś mi da ammo do pompy, byłem dziewięć.
Ja lubię. E, już ci daję, czekaj.
Mam pięć.
Byłem... Dzięki. Na serio?
Nie.
Ale o wiele szybciej się zbiera macy. Dawajcie na piszczącą. Smoczycho kogoś ma. No i do smoczycho.
<gasps> O, Boże, nagrałem to!
Dobra.
<coughs> Gościu, gościu był gdzieś z sto pięćdziesiąt metrów ode mnie. Skakał sobie, biegał sobie, skoczył do krzaka, strzeliłem i go trafiłem za sto pięć.
Ups.
Ja, ja kiedyś się tak odwróciłem, takiego no-scope'a walnęłem. Dla chłopa.
Kto mi uratuje auto? Dostaje...
Ja ci nie uratuję, bo jej da pomóc Smoczycho.
Ten, kto mi uratuje ma auto, dostaje pięćset y, drewna.
Zaraz walnę mu pomóc ci.
Nie, nie uratowałem, udało mi się.
Walnę mu R P G zaraz, Smoczycho.
Zabiłem go.
Masz bandaża.
Czekaj, mam tutaj płaszczaka.
A dobra.
Sprzeda, sprzedam komuś, dam komuś akacza.
A czemu nie? Ja chcę.
To wiesz. No i sklipowałem to. Ej, za-, zaliczyło wam to wyzwanie z pompą?
Nie.
Mi nie.
Nie zaliczyło? A, to tylko mi zaliczyło. Ale gościu w ogóle się uleczył. Gościu miał jeszcze kewlara. Stówę.
E, patrzcie, patrzcie. Wy też wi- to widzicie?
Co?
Świetliki pod wodą.
Nie. Nie widzę.
O, fajna broń.
Ale zbierz. Spróbuj to zebrać.
O, płaszczek.
Tu.
Wezmę z chęcią.
Weź to.
Ale nie mam tutaj gościu.
No tu jest.
O, jest, lol. <laughs> X D.
No.
Co to?
Płaszczak pod wodą. Znaczy ten świetlik pod wodą. Ma ktoś małą potę?
No.
Nie.
Nie mam.
Mogę ci jedynie uzdrowi... uzdrowi... Najbardziej uzdrowi... Mogę ci uzdrowić R P G-iem, o tak.
No. To ja mogę cię uzdrowić.
Robimy Rocket Ride'a? Robimy Rocket Ride'a?
Nie. Mogę cię uzdrowić tym, że ciebie nie, nie uzdrowię, jak cię zabiją.
To fajnie.
E, tu jest meduza u mnie. Kto chce, to niech tu.
Ja chcę.
No to chodź.
<clears throat> Nara. Nara.
Ja znam takiego buga, jak mieć dwa płaszczaki jednym.
Nara.
Wystarczy wziąć płaszczaka i w ostatniej milisekundzie go y, szybko wziąć.
Nara.
O, się pali.
Ej, mam jakąś nową rybę.
Jaką?
No ja też tak miałem.
Ryba punktu zerowego. Co robi ryba punktu zerowego? Boję się.
A jak ona wygląda?
Yy, tak.
Nie wiem, ja nie wiem, co ona robi.
To pewnie będzie zaraz pytanie. Wekta ją użyjemy, spoko? Ty użyjesz i około nas, okej? Spoko?
No dobra. Czekaj, bo coś było.
No bo jak to jest
Ryba punktu zerowego. Możliwe, że, nas, że to jest ten yy, rift.
Nie, bo to jest ryba jakaś...
Punktu zerowego.
No, zjedz ją, zjedz ją.
Uwaga, chodźcie.
No.
A wiem, no co ona robi. Teraz kliknij A dwa razy.
Dobra.
A, ale gówno.
Na...
Beznadziejna.
Myślałem, że będzie jakaś lepsza.
Meduza.
Ja myślałem, że będziemy jak to?
Ale podobno jest, podobno jest ryba Rift, więc można, więc można złowić jakąś.
Jest, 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 jest.
Mam szczelino rybę. Ej, to jest ta ryba.
Tak, tak, tak. Nie jest, nie jest. Chodź, chodź.
Nie, nie będę jadł.
To jest fioletowa snajperka, chodźcie.
Chodź. Smoczycho.
Ej, czekajcie, pilnujcie mnie, żebym nie zginął, ja muszę ustawienia zmienić.
No za chwilę, chodź tu.
Czekajcie. No to powinno być...
Nie zabieraj mu smoczycho.
Nie, spoko.
To nie działa.
Chodź, smoczycho.
Komin.
Użyjesz szczelinę. Tu typa słyszałem.
Po co? Przecież, przecież mamy strefę.
Dobra, mogę już zaznaczać.
Nie ma po co. Jak, be, jak będziemy mieli kryzysową, kryzysową sytuację.
Albo ty będziesz miał.
Typy? Nie, jednak nie.
Gdzie?
Gdzie słyszę, słyszałem, ale to chyba Ksawik był.
Jak harpun, to ja.
A.
Ta, typy, maruderzy.
Maruderze?
Ta, tu.
Komin.
Ale jak gówno łowię, Boże.
Chłopy do mnie.
Strażnik.
Jeden dead?
Bio. O, FilRoz. To ja za chwilę muszę kończyć.
O, małe poty. Ja sobie wezmę za rybkę. No ej, smoczycho.
Co?
No chłopca mi zabiera skrzynkę.
No co mój kolega zrobił wina?
My też zrobimy, chłopie.
Teraz nie możemy, bo ja muszę z Philrosem zrobić wina.
Chłopie, no to de deduwaj szybko.
Nie, to jak będzie, jak będzie dwa na jeden na przykład, to wtedy wyjdę.
Nie, nie wychodź.
FilRoz.
No, już chyba nie w chwili raz, bo powoli to kanał się niszczy. Ale mam plany, jak go
Faili.
Typy!
odbudowywać. Już powoli, powoli od, odbudowuję kanał.
Faili. Okej.
Powoli. Będę musiał, bo jakby Arku to tragedia, co mi się dzieje z kanałem.
Spoko, rozumiem.
Naprawdę. I to już nie chodzi o to, że wyświetlenia, to chodzi o to, że zero osób na, na godzinnym live. To już jest coś nie tak.
Na serio? Zero, zero osób na godzinnym live?
No.
Ej, walnijcie, walnijcie.
No, to jest już coś nie tak, to już trzeba robić.
Bananka walnijcie.
To już, już.
Bananek minus trzydzieści pięć.
O kurde, ja dostałem snajpę.
Jak się sezon podoba?
Yy, moim zdaniem jest mega. Moim zdaniem jest mega.
Fa- Fajnie jest to, że da się robić zadania dla postaci, to jest...
Moim zdaniem...
Dla
Moim zdaniem
Wow.
mnie jest pod jednym względem słaby, że
fa fajny,
Macie już
ja nie mam leczenia.
fajny jest...
Bananek zbity kew.
wina w tym sezonie?
Słucham, słucham, co?
Bananek zbity kew.
Macie już zwycięstwo w tym sezonie?
Bananek ma biało.
Nie, chcę, chcę właśnie z tobą zrobić na odcinku.
Bananek ma biało.
Ja też mam biało, chłopie.
Ja już mam.
Masz?
Ale nie na odcinku nic.
Chodź do mnie.
Ale zrobimy jeszcze raz, wiesz co chodzi, i razem. Te sprawy, nie?
No ja nie mam.
Kooperacja.
Kooperacja musi być.
Bananek biało.
Musi być.
Chyba że się uleczył.
Tonąc się brzeg chwyta. Czy jakoś tak to się było. Tylko masz to, że, mój, że ten mój scam, nie? Na YouTubie cały czas.
No.
On cały czas rośnie wy, wyświetlenia, prawie pięćset wyświetleń, czterysta pięćdziesiąt.
Żartujesz.
No. <laughs> trzydzieści osiem, trzydzieści osiem łapek w górę, dwadzieścia dwa w dół.
Żartujesz? sto dziesięć został, sto dziesięć.
Ale wiesz co jest najlepsze w tym, że te łapki są w dół?
Nie.
Nie wiem.
Że algorytm YouTube'a, bo się do, o, powiedziałem takiego typu, który ma sto tysięcy subów, chciał ze mną sobie pogadać chwilę, bo się go o to pytałem na każdym go live'ie i mi powiedział, że algorytm YouTube'a działa tak, że łapki w dół czy w górę to się kumuluje.
Ja masz
YouTube tylko na to
Typy są.
Bananek.
patrzy.
Typy są.
A tu bananek.
Jak masz trzydzieści łapek w dół, zero w górę, to obejrzysz z osiem osób na live'ie.
bananek zbity kew, ale się uleczył.
To jest piękne.
Właśnie ja mam bekę, bo miałem na, na odcinku miałem cztery wyświetlenia i osiem łap, i sześć łapek w dół i dwie łapki w górę.
Właśnie nie, a, a właśnie, ja, ja, ja ci dam z multi w górę, bo masz, bo, bo tak, bo chcę.
Mhm.
Ja w ogóle sobie, sobie postanowiłem, że live'y sobie daję na, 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 na prywatne, żeby z kanału nie śmiecić, wiesz.
Ta, wiem, też tak mi się, ta, ta, też tak robię czasami.
W ogóle spadło mi w tym miesiącu, ja sobie nic nie robiłem, osiemdziesiąt subskrypcji.
Co ty jest?
Okej. Czekaj, ile ci spadło?
osiemdziesiąt.
Okay. No to mało. No, to w sumie niby mało, niby dużo.
Pomożecie mi?
Zależy.
No jakby, teraz wiem, że suby nie są potrzebne zbytnio.
Ma ktoś z was kewy?
Nie.
Ja mam, ja mam.
I don't know. To robimy z nimi ten? Jakiegoś odcineczka?
Masz taki kup.
Nie wiem, nie wiem, obojętnie. Czekaj, bo mamy kryzysową. Jak coś to ja mam, jak coś to ja mam, jak coś to ja mam szczelinę.
A ty nie e, za długi ten ten dwudziestopięciominutowy zrobiłeś, kurwa?
Yy, no, zrobiłem. I jeszcze przyciąłem. I zmontowałem.
A i tak by the way, jak tam się event podobał, bo dla mnie to jest najlepszy event i naprawdę.
Yy, efektowny, efektowny. Ej, dobra. Ej, mam pomysł.
Busem sobie latasz, strzelasz.
Dwa... Co?
Dobra, od razu ognia, od razu ognia.
Zajebiście to było.
Uratował nas. Uratowałem was. Nas. Chodźcie tutaj.
A weźcie zgięcie, co?
Uważaj, bo ty... No nie.
Już, już lecę.
Znaczy nie, no, że grajcie oczywiście tak, ale
Już ja dostaję?
Ja wiem, wiem.
Są.
za miesiąc czterdzieści osiem złotych.
Dawajcie.
I co w tym jest? Ekipa w tym miesiącu zdobądź strój Galaxy.
Ja to na chłopie Rollo!
No i dodatkowy jest plecaka i tu.
Apteczka. Biorę dla was aptekę.
Rollo, co na chłopie wylądował, no nie, ja pierdzielę, jeszcze zero. O, to bananek, to rozwalamy.
Lecę.
O lol.
On biało! Bananek mega biało! Bananek mega biało.
Bananek dead. Daj mi...
To jest dziwne.
Daj mi leczenie, proszę cię.
Ja mam apteczkę, mam apteczkę, już lecę do was.
On mi rzuca ryby, dobra.
A to nie lepiej aptekę?
A.
Apteka to...
Ja też mam aptekę.
Macie, macie macy, macie macy, macie macy, macie macy.
Ja potrzebuję kewa. Tak.
Ja mam matsy.
Ja mam, ja mam. Ja potrzebuję jakiegoś kewa.
O! Nie żyje gościu, gościu nie żyje. Podjeżdżamy, podjeżdżamy.
Dobra.
Ja idę do zrzut, ja idę po zrzut.
Już ci pomagam.
Tak, chłopy na zrzucie, dobra.
Ile ty chcesz tu, Arek, bić punktów w tym sezonie, co?
Skoro to uważajcie.
Nie wiem, ale mam, mam loa.
Tam chłopy, tam chłopy.
Strzelajcie tam cały czas. Ja się leczę
Nie
Tam są...
apteczką.
ma, ja mam broń, no.
Tam, gdzie wam zaznaczyłem, są chłopy.
Ten sezon jest do szesnastego marca.
Yy, mamy, mamy strefę.
Tak by the way.
Mamy strefę, możemy przeczekać.
szesnastego ma marca, to w sumie niedaleko.
No, trzy miesiące ponad. Cztery.
No, no, no to epic.
Uważaj, typo snajpa.
Plecy?
Tam, typo snajpa.
Okej.
Podjeżdża, podjeżdża.
Idę do was.
Ja walę mu R P G na łeb.
Gościu do nas, gościu nas podjeżdża.
Wiem.
No mówiłem.
Ale chłopie, a możesz może mnie nie kolapsować? A możecie mi pomóc?
Lecę.
A
A mi możecie pomóc? Czy tak średnio?
Ja, ja bym ci pomógł, ale jest jeden problem. Nie gram z wami.
No.
Ale bym ci pomógł na pewno.
Nie no, filler, rozgramy pary. Będzie lepiej. Będą, będą, bo słabsi będą ludzie.
Czemu pary? A no w sumie tak, bo moje no K D M... Jesteś w tym, jesteś w tym...
Dobrze.
Leżę.
Ksawik daje.
pomocy.
Lecisz.
No.
No i dostałem pompę! Kur...
Jesteś...
No ja też dostałem, bo chłop mnie spamuje jak.
Jesteś w tym...
O, oni mieli, mój, mój goście mieli dwanaście killi. <laughs> Ja pierdzie.
Już dead wy? Czy nie? A nie, ktoś dołącza.
Ta, do
Czekaj, do...
Trzeba dać prywatną potem.
zaproszę mojego kolegę, bo...
To weź ich wywal i daj prywatną.
No my sobie pogramy. Już się zaproszę.
On ma zombie i tak, on ma szkieleta.
Co to?
Lol.
O, fajne malowanie dostałem.
Dobra, na, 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 nara.
Właśnie ładny.
No.
Nara.